Jesteś tam? Czy jesteśmy połączeni? O, grubo, grubo się dzieje. Świetnie. No dobra, ale co tu w związku z tym? Naprawdę świetnie. No to dobrze. Ale co w związku z... Teraz możemy zacząć. O kurde, robi się grubo już. Dobra, boję się też trochę. Najpierw, Jezu, jak ta gra głośna. Musisz stworzyć ciało. No dobra. Wybierz głowę, którą wolisz. Dobra, ale zaczekaj chwilę, gro. Muszę się przywitać. Hejka naklejka, z tej strony Ostry, a to jest Deltarune, czyli nowa seria na kanale, tak, dokładnie. Kiedyś tam pisaliście, że chcecie, więc stwierdziłem, że nagram z Deltarune. No to dobra, stworzy... jeżeli chcecie więcej odcinków Deltarune, zostawcie tu, nie wiem, piętnaście łapek w górę. Dobra, jak będzie dwadzieścia, też będzie ok. Zaczynajmy, więc musimy sobie stworzyć główkę. Ja bym chciał być facetem. To nie wiem, to, to łysolem nie chciałbym być. Mm, to wygląda bardziej jak chłopak, no to, to nie wiem, to wygląda bardziej jak chłopak. Dobra. Wybierz tooth. My musimy być grubi, więc ja, no wiecie, no ja, no widać, tu jestem gruby, a tu jestem już totalnie gruby, więc tutaj weźmiemy to. Wybierz nogi. Nogi też musi mieć takie grube jak ja. <laughs> Czemu? A to są wszystkie takie same. Nie wiem, ta, ta jest, nie wiem, o pół centymetra chudsza od tej? Dobra. Albo nie, ta, tę sobie weźmiemy. I co, wybierz, to jest twoje ciało. No dobra, wygląda jak ja. Akceptujesz je? Nie. Nie no, żartuję. Oczywiście, że akceptuję. Ja wszystko akceptuję. Świetnie. No to doskonale. Właśnie stworzyłeś niesamowitą formę. Moja mama zawsze mi też tak mówiła. Teraz nadaj jej twoje własne myśli. Co? Jak ja? Czyli tak. Obżarstwo, lenistwo i srańsko. <laughs> Słodkie, męskie, gorzkie, słone, ostre, zimne. Ale co? Ulubione jedzenie. Słodkie, miękkie, gorzkie, słone, ostre, zimne. No, miękkie na pewno. Twoje ulubione grupa krwi A B, nie, czekaj, A, A B plus jest najlepsza, ale nie ma tutaj, więc wybierzemy A. Jaki kolor jest twój ulubiony? Czerwony, błękitny, niebieski, czerwony oczywiście. Nadaj mu cechę.
Życzliwość, myśl, ambicje, odwaga, głos. Życzliwość chyba, bo ja jestem życzliwy. Mogę ci powiedzieć, ej, ty jesteś gruby, a ty nie wiem, jesteś chudy, <laughs> haha. Wiecie, jestem życzliwy, nic mi nie możecie zrobić, bo jestem życzliwy, <laughs> haha. Smieszne. Jak, jak się czujesz z tym, co stworzyłeś? No ja się dzisiaj czuję źle, bo zostałem oskamowany. Strach, odraza, nadzieja, miłość. Nadzieja! Nadzieja zawsze umiera ostatnia, pamiętajcie. Czy odpowiedziałeś szczerze? Oczywiście. Mam nadzieję, że mi nie wyskoczy. Akceptujesz możliwość bólu i ataków. Ataków? No tak. Rozumiem. Teraz ją nazwiemy. No dobra, nazwiemy tak. Wiecie, jak ją nazwę? Czekajcie, o. Kurde, o. Gdzieś tu jest S, jest. O. Y. G. A. Ostryga. Haha. Myśleliście, że co? Że jakiś bakłażan go nazywa. Nazywasz się, masz na imię Ostryga. <laughs> A kto jest twórcą? O, o, tego nie spodziewałem się. No dobra, tutaj tak. O, S, T, O, Ostrysio. Pamiętajcie, wbijajcie na kanał Ostrysio. Ostrysio. No i fajnie, to się nazywa świetnie. Naprawdę, świetnie. No to już powtarzasz. Ostrysio. No dobra, to jest mój kanał. Dziękuję ci za twoje, za twój czas. No nie ma za co. Możesz mi wynagrodzić subskrypcją na kanale. <laughs> Twój, twoje wspaniałe stworzenie. No dobra. O. Nie mają żadnego znaczenia. Nikt nie może wybierać, kim chce być w tym świecie. Na imię masz Chris. Jesteśmy Chrisem. Chris, jeśli się nie obudzisz, spuścisz się do szkoły. Ty mały bydlaku. Otwieram ci okno. Masz piętnaście sekund, żeby wstać. Poczekam na ciebie na zewnątrz, dobrze? Dlaczego na zewnątrz? A siadania to mi nie dasz? Pięć jajek, dwie, dwa, dwa chromki chleba i kurde, dobra, zanim pójdziemy do szkoły, zanim pójdziemy do szkoły, muszę nagrać gameplay.
Biurko z komputerem. Pod nim jest wiele pudeł ze starymi książkami. No dobra, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ostryga, a dziś pierwszy odcinek z Undertale'a. Tak, <laughs> gra w grze. <laughs> Dokładnie ta, moje misiaczki. Dzisiaj sobie zagramy w Undertale. <laughs> Dobra, to jest bez sensu. Możemy tu sobie coś sprawdzić? Szuflada jest naprawdę pusta, poza strojem galowym z dziurą z tyłu. Aha, no dobra. Ej, tam coś jest, widzicie to? Patrzcie. Pod łóżkiem jest pełno podać C D, klasyk jazz. Jest też konsola z jednym normalnym padem i jednym nor-, jednym od Pegasusa! Ja, ktoś pamięta Pegasusy? Najlepsza konsola ever. Dobra, uuu, gdzieś jesteśmy, dobra. Jesteśmy w, na, w korytarzu sprawiedliwości. Uuu, patrzcie, widzimy się w lustrze, ale jaja. Cześć, misiaku. Co tam? Drzwi są zamknięte. Uuu, pewnie ktoś robi kakę. A czemu latamy? Bez sensu. Dobra, idziemy dalej. Tu mamy coś. Jest pudełko z książkami. To jest pudełko. Opowieść. No Jezu, będzie mi to o książkach teraz gadał. Jak ja nie lubię książek. Pomocy! Nie! Dobra, na szczęście udało mi się wyrwać. Co to jest? Tu jest łazienka, spoko. Możemy wyjść przez okno. Nie, a możemy wyjść i wziąć kąpiel przed... Pod prysznicem znajduje się butelka szamponu o zapachu jabłkowym. I wiadro szamponu dla potworów. <laughs> Dobra, możemy sobie zrobić... Oto kibel. Spuściłeś wodę. Spuść wodę. Spuściłeś wodę w sedesie. Osiągnięcie życia. Spuściłeś wodę w sedesie. Spu- spuściłeś wodę? Tak. Ha, przecież to jest uśmiech dla mojego uśmiechu. Nie, to było słabe. Jerzy, zamknij dupę. Tu, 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 tu. To, oj. Chris, czemu wszystko, wszystko ok? Spokojnie, mamo, ja tylko spuszczam wodę. Ja tak robię recenzję kibli. dziesięć na dziesięć ci powiem. Odgłos spuszczania kibla jest jednym z najlepszych odgłosów dźwięku. Dziękuję za kolejne osiągnięcie. Dobra, idźmy, bo jeszcze Toriel nas zaraz wyciągnie i powie: eee, ty gówniarzu, czemu nie przyszedłeś do szkoły? Zanim zabiję. A, że na lodówce jesteśmy my, dobra. O, telewizja, możemy sobie obejrzeć, nie wiem, Cartoon Network? To telewizor, nie jest do niczego podłączony. Aha, mogę sobie usiąść? Torbiel. Aha, dobra, wychodźmy chyba, nie? Nie ma nic innego. O, je, ło, Chris, tu jesteś. Może jeszcze zdążymy.
Dobra. Chris, mamy dziś piękny dzień. Czyż nie? Mam nadzieję, że tak zostanie, kiedy Azier przyjdzie za tydzień. Ale tak myślę, czy dalej będziemy mu się podobał. A czy dalej będzie mu się podobało? Wracajmy z uniwersytetu do domu. Z tym miłym mieście. O, ale tu pięknie. Wszyscy do mnie machają. Cześć! Eluwina. O, pani policjantka porządku pilnuje. Biblioteka. Co za cudowne miejsce. Dobrze, że to takie fikcyjne troszkę, ale... Nie wiem, czy to z moimi oczami jesteście tak, albo... O. Dobra, mamusiu, przybyliśmy do szkoły i co teraz? Dobra, wzięliśmy, wzięła nas za rączki. Chodzimy do najgorszej szkoły, schodzimy do najgorszego budynku świata, do szkoły. O, jakie to słodkie. Przytuliła nas. Ojej, zaraz się popłaczę. Dobra, to jest nasza klasa. Wchodzimy do klasy. To jest pierwszy dzień szkoły w ogóle. U. Więc, czy wszyscy mają... No. Tyż. Wróciłem, dziękuję, przepraszam za obecność. Co? O, Chris, myśleliśmy, że już, że dziś nie przyjdziesz. Robimy projekty grupowe w tym miesiącu. Yy, więc idź i znajdź partnera, dobrze? Wow, jesteśmy w szkole. Ale to jest niesamowite być w szkole, nie? Idziesz do szkoły, a tam nauczyciel jest wkurwiony. Bo mówisz, przyszedłeś o pięć minut za długo, ty bydlaku jeden ty. Myślisz, że co? Że będziemy ci tak za darmo to wszystko dawać? Weź się. Dobra, możemy jej ukraść coś? Tapeta komputera to pokaz slajdów zdjęć natury. I co jest jakiś czas pojawia się anime. <laughs> Dobra, możemy się zapytać o to nauczyciela. Co, co oglądam na telefonie? Prace szkolne oczywiście, ta. A, a animowane prace i... Hej Chris, wybrałeś już partnera? E, oczywiście, że oglądasz tylko anime, spokojnie, nikt się, nikt się nie doczepia. E, poczekajcie. Dobra, jesteśmy po przerwie. Dobra, zobaczmy, czy kogoś możemy w grupie tutaj. Hej Chris, co porabiasz? Znowu zgubiłeś ołówek? Ja? Czy chcesz ten w kształcie cukierka? Czy ten ze światełkami? He? Chcesz robić pracę ze mną? E, sorry, Berdley już mnie o to zapytał. Ale mogę zapytać pani Alfis, czy możemy zrobić zadanie we trójkę. Zapytam, jeśli jesteś pewien. Nie, zaczekaj, zapytaj, zaczekaj. Ta, na pewno jest ktoś bez pary. No dobra, zaraz popatrzymy. Klik, klik, tap, tap. <laughs> Co ona robi? Zajęta! <laughs> Ona gra na telefonie. Proszę pana nauczyciela, ona gra na telefonie. Co to ma znaczyć? Dobra, jakiego... Chris, wiesz, że Jack ten...
Jack, Jack Anton i Katy są zawsze w drużynie. W drużynie? Jesteśmy mocno duo od naszej pierwszej lekcji W F-u. Był dzień Halloween i skończyło się dla nas, więc ona uznała mnie i od tego się zaczęło. Aha, dobra. Lulululululu, zapytajmy tutaj. Ach, Chris, widzę, że znowu się spóźniłeś. Hem, potrzebujesz partnera? Sorry, już jestem z drugim najmądrzejszym uczniem. Chociaż czekaj, Chris, teraz jak o tym myślę, twoje wyjątkowe umiejętności mogą nam e, pomóc w tym zadaniu. Pff, nie, tam wolę dostać sześć. Aha, <laughs> on jest sam ze sobą, wspaniale. Bawcie się dobrze. Pamiętaj, żeby mnie nie zapraszać na wasze urodziny. <laughs> Dobra, zacznijmy od tego pana. Crips, ja bardzo przep, ale jestem mieć partner. A, czyli gadamy w, gadamy w swoim języku. A tutaj kto jest? Wszyscy... Yo, Chris, następnym razem przyjdź wcześniej. Już dołączyłem do Śnieżka, haha. Teraz ciągle się do mnie odwraca i mówi czołem, partnerze, jak off cowboy. Aha, a ten kto to jest? Partner? Ledwo ją znam. Ha, ha, ha. Co myślisz o tym? Smieszne, co nie? Nie. Cóż, mam dla ciebie wieści. Mam już partnera. Zmykaj. Aha. Bo ja nie mam partnera. Dobra, ja nie mam partnera, proszę pana. Spokojnie. Mew, mew. Zawsze będziesz moją partnerką. Co? A czyli co, mogę wy... Co ja mam tu zrobić? Um, Chris, nadzieja jest taka, że znajdziesz kogoś innego w klasie. <laughs> Może się przeczytałem albo co. Dobra, a może jak po prostu... O? Nie. <laughs> Musimy ją chyba zapytać, bo to nie ma innego sensu. E... E, tak. Panie Alfis, e, czy możemy zabić zadanie w, we trójkę? Hej, co? Nie, nie pozwalam na to. Liberum veto. <laughs> Liberum veto. A co? A, ale Chris nie ma... No ale... Co mówiłeś? Ona tylko mówiła, że chcemy być sami. <laughs> Ale, ale, nie rozumiem. No ale, możesz mówić głośniej? O. Dobra, wbił gangster. Hej, Suzy. Dobra, wbił gangster na klasę. Hmm. <coughs> Spóźniłam się. E, och, e, nie, wcale. My, my tylko... E, e, przygotowaliśmy się do następnego projektu grupowego i... E, Suzy, jesteś z Chrisem. E, ojej, świetnie. E, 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 Skoro wszyscy tu są, zapisz... Zapiszę zadania na tablicy. O, o. Czekaj. <laughs> Czy ktoś widział kredę? Już trzeci raz jej nie mam i mogę bez niej zacząć lekcji. No i co? To może tak, jeśli nikt nic nie powie, wszyscy będziecie mieli kłopoty. No dobra, ale co ja mam z tym wspólnego? Ja dopiero co przyszedłem ze szkoły. Proszę mnie nie krzyczeć. Ktokolwiek, proszę. Hej, może jest trochę kredy w schowku. Pani Alfis, dlatego tak Suzy i... Dobry pomysł, Nolle. Suzy, skoro przyszłaś ostatnia, dlatego tak nie weźmiesz jej dla mnie? Mogłabyś ją wziąć dla mnie? No dobra. No chyba to nie brzmiało jak no dobra, tylko że wyjebane w to mam. Chris, czy pójdziesz z nią i upewnisz się, że mm, ona ją weźmie i mm, nie wy, wyrzu- nie wyrządzi szkody? Dzięki, Chris, do zobaczenia. A ja się nawet nie zgodziłem, kto tak powiedział, że ja pójdę. Ty, ty, ty lepiej przyglądaj to anime na komputerze. <laughs> Dobra, wychodzę. Boję się, ale wychodzę. Co ona ma? Ona wciąga kokę? Nie, ona ma kredę i zjadła ją. Pyszne? Oho. Chris? O nie. Nie widziałem. Nie widziałam cię tu. O kurde, będę miała kłopoty. Będę miał kłopoty. Hej! Jak długo tu stoisz? No tak z czterdzieści pięć sekund. <laughs> Hmm. No co? Nie chcesz powiedzieć? No nie, nie chcę. Przecież mnie zjesz, bo ty jesteś dinozaurem, kurde, z epoki kamienia czwartego. Nie bij mnie. Jestem udatny na udatki. Chris? O nie, nie bij mnie. Oddal się ode mnie, potworze! Hej! Nie pocałujesz mnie? Czy co? O nie. Pozwól, że wyjmę ci... Wyjawnię ci tajemnicę. Oho. No to ładna tajemnica. Cisi ludzie wkurzają mnie. <laughs> No okej. Myślisz, że to tylko dlatego, że nic nie powiesz? To nie wiem, co sobie teraz myślisz. To koniec. Widziałem, widziałam, widziałem, jak Suzy zjadła całą kredę. To była jej ostatnia szansa. Teraz wreszcie zostanie wydalona. Haha, dalej, Chris. Nie udawaj zdziwionego. Wiesz, że to prawda. Wszyscy na to czekają, wszyscy tego chcą. No i no wiesz, ja tu dopiero pierwszy raz przyszedłem, więc ja nie wiem, co inni chcą, tak? Ty nie możesz mówić tego, co ja chcę. No to jest nielegalne w tym kraju. Przyszedłeś.
Przyłapałeś mnie. Tylko pozwól, że coś ci powiem. To trochę przesada, by być wyrzuconym ze szkoły za zjedzenie kredy. No tak w sumie to tak. Więc Chris, jeśli wiem, że pociągniesz za spust. Hehehe. <laughs> Dlatego nie zostanę wydalona za praw... Za prawdziwą rzecz. Dlatego nie zostanę wydalona za prawdziwą rzecz. Chris, jak się czujesz z tym? <coughs> No nie wiem. Że zaraz stracisz twarz. Będę slenderem! To, to dobre chyba, nie? Albo nie, nie zjadaj mi twarzy, proszę cię. Stop it! Get some help! Aha. Chris, masz dobrą matkę. Nie chciałabym, by musiała pochować swoje dziecko. Dogadajmy się. Dobra. Miejmy to za sobą. Znajdźmy więc kredy i wróćmy do klasy i wtedy, Chris, ty zrobisz nasz projekt. Jak ci on... Co? Pozwól... No ale ja chciałem odpowiedzieć, co to ma znaczyć, że gra se sama wybiera. Nie próbuj odpowiadać. Jeśli te nadal nie zrozumiałeś, twoje wybory nie mają znaczenia. No tak, już się dowiedziałem na początku gry. Chodźmy, dziwaku. No to kto tu jest dziwakiem? Wyglądasz jak dinozaur i to jest sprzed epoki kamienia. A ja jestem normalny. Boże, wolniej iść nie możesz? No przecież jestem zaraz za tobą. Aha, rozumiesz. Jesteśmy przy... przyzwyczajony do chodzenia samemu. No dalej, dziwaku. O Jezu, odezwała się dziwaczka. Dziwaczka kwaczka się odezwała. Cóż, oto szafa, a szkoda. Dopiero zaczynaliśmy się świetnie bawić. No, o kurde, fajna szafa. Boisz się? Obsałeś zbroję? Hej Chris, czy to ty... Czy to ja, czy... Wiesz co? Powiem ci tak. To jest strach. A strach ma krótkie nogi. Tak jak ty masz krótką szyję, ja ona mam krótkie nogi. <laughs> Czy tam naprawdę bardzo ciemno? No, jeżeli zapalisz tam światło, no to nie będzie ciemno, mówię ci. Na co czekasz, Chris? Wchodzisz czy nie? A co, ty nie wchodzisz? No, ja się odsuwam. <laughs> Dobra, jeśli zamierzasz być mięczakiem, to ja. Ty też jesteś mięczakiem? Opcja, wyjdziemy razem. No dobra, <laughs> ale ona pierwsza, no oczywiście, że tak. Kurde, fajna szafa. Ciemność i jakieś kartki. Widzisz, czego się tak boisz? Nie ma tu nic poza starymi dokumentami. Spróbujmy znaleźć włącznik światła.
To fajnie ci powiem, mają dużą tą szafę. Dziwne, nie mogę go znaleźć. Może jest trochę dalej? No lepiej nie idźmy dalej, bo zaraz spadniemy w przepaść czy coś takiego. Yy, dość duże pomieszczenie jak na szafę, co? No właśnie też to samo czuję. Powinniśmy być już niedaleko włącznika. <laughs> To jak? To, to jest korytarz chyba, szafa. Szafa korytarz. Hej, Chris. Myślę, że ta szafa jest yy, zepsuta. Szafa jest zepsuta. To se ją napraw. <laughs> Nie ma tu żadnych ścian. No co ty? Ja widzę ciemność. Może to jest cien... Cia... Ciemny odcień ściany. <laughs> Cóż, napracowaliśmy się. Jeśli Alphys chce kredy, to może sobie ją wziąć sama. Wracajmy już. Doskonały pomysł. <laughs> Sama tu wejdzie i zobaczy, że tu nic nie ma. Aha, zapomniałem, że się drzwi zamknęły. Co, co, co da? Hej, to nie jest śmieszne. Wypuść nas. Wypuść. O nie, coś się dzieje, kartki lewitują. Co? Znaczy ja mówię, co? <laughs> Podłoga, ona... O nie, kartki spadają w przepaść. O nie, wpadamy do szafy. Nie! Jakie to było smutne. Jeps. Jebnęliśmy o podłogę. I co, i już Delta, Deltarune się, Del, Deltarune się zaczyna? Czuję smak wody. No i gdzieś się budziliśmy. Wstajemy, jesteśmy niebiescy. Mamy jakieś dziwne ubranie. Dobra. Ło! Chodzimy se. Coś tu mamy, jakąś gwiazdkę przeznaczenia, co to jest? Czasem widzisz światło, światło, które tylko ty możesz zobaczyć. Wyciągasz rękę i zapisujesz grę. Dobra, widzisz światło, bla, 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 tam się coś... Wyciągasz rękę i zapiszesz grę. No dobra, ale jeżeli chcecie zobaczyć, co się dalej stało w Deltarune, zostawcie teraz łapkę w górę i subskrypcję, żeby było więcej tych pięknych odcinków. Ja się żegnam do następnych odcinków. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!